Obecnie żyją dwie grupy latających kręgowców. Opierzone ptaki i nietoperze ze skrzydłami utworzonymi z błony lotnej. Natomiast sto sześćdziesiąt milionów lat temu, czyli w późnej jurze, żyły dwa dinozaury, które były czymś pomiędzy. Wyglądały jak krzyżówka nietoperza z wróblem. Poznajcie Yi i Ambopteryxa. Tak, i to nazwa jednego z tych dinozaurów, ale o tym, dlaczego go tak nazwano, za chwilę. Ptaki pochodzą od dinozaurów, a mówiąc ściślej, są dinozaurami. Powstały z małych, opierzonych dinozaurów spokrewnionych na przykład z velociraptorem. Innymi ptakopodobnymi dinozaurami są Scansoriopterygidy. Jest to rodzina kilku małych dinozaurów o dość specyficznej budowie ciała. Najbardziej rzucał się w oczy ich trzeci palec ręki. Był on znacznie dłuższy od pozostałych, a także rozmiar ich ciała. Osiągały długość około dwudziestu do trzydziestu centymetrów, choć przynajmniej część osobników to osobniki młode. Jednak w Chinach, w skałach formacji Tiaonishan odkryto pewną skamieniałość, która została opisana w dwa tysiące piętnastym roku i znacznie udziwniła tę rodzinę dinozaurów. Wtedy to, dokładniej pod koniec kwietnia, więc już jakiś czas po Prima Aprilis, opisano nowego dinozaura z tej rodziny, którego nazwano Yi qi. I to nazwa rodzajowa, czy to nazwa gatunkowa. W ten sposób ta skamieniałość otrzymała najkrótszą nazwę spośród wszystkich dinozaurów. Poprzednimi rekordzistami były Mei i Kol. Mimo tego, że nazwa jest krótka, to jednak trafnie opisuje to zwierzę. W języku chińskim Yi qi znaczy dziwne skrzydło. A to właśnie skrzydła Yi qi to jego najbardziej charakterystyczna cecha. Miał budowę typową dla Scansoriopterygida. Był niewielki, jego czaszka była krótka i wysoka, a trzeci palec kończyny przedniej był dłuższy od pozostałych. Całe zwierzę było pokryte także prymitywnymi, włóknistymi piórami, a z których to część było nieco rozgałęzionych. Jednak to zwierzę miało także cechy, które, przynajmniej jak dotąd, nie zaobserwowano u wcześniej odkrytych przedstawicieli tej rodziny. Chodzi dokładniej o jego kończyny przednie tworzące skrzydło.
Skrzydło nietypowe jak na teropoda. Pozostałe szybujące czy latające teropody, w tym ptaki, mają skrzydła utworzone z piór przymocowanych do kończyny przedniej. Yi qi, mimo że był stosunkowo blisko spokrewniony z ptakami, miał skrzydła utworzone z błony lotnej. Nie wiadomo, jaki dokładnie kształt miała błona, jednak na pewno znajdowała się między palcami a dziwną, patykowatą kością nazwaną styliform. Ta kość nie występuje u innych dinozaurów, podobne struktury mają jednak niektóre latające kręgowce, na przykład polatuchy. Kość ta u Yi qi znajdowała się przy nadgarstku i była skierowana do tyłu. Na niej była rozpięta błona lotna. Jak już mówiłem, nie jest znany kształt błony Yi qi. Pojawiały się więc pewne modele co do tego, jak mogła być ona rozmieszczona. Według jednej hipotezy ta charakterystyczna kość była skierowana dość prostopadle względem kończyny, a błona znajdowała się z jej obu stron. Byłoby to więc szerokie skrzydło przypominające skrzydło nietoperzy czy pterozaurów. Drugi model nieco bardziej przypominał kształtem skrzydło ptaka. Kość byłaby skierowana w stronę tułowia, a błona byłaby rozpięta tylko między kością a dłonią. Bliżej tułowia skrzydło mogłoby być utworzone z piór. Trzeci model jest pośredni między poprzednimi. Kość jest ustawiona tak jak w pierwszym modelu, czyli prostopadle, jednak błona rozpościera się tylko między nią a palcami. Natomiast bliżej tułowia skrzydło mogłoby być utworzone z piór. A co jeśli i to tak naprawdę sfałszowana skamieniałość? Zdarza się przecież, że osoby, które handlują skamieniałościami, gdy znajdą jakieś niekompletne okazy, składają je w całość z różnych skamieniałości, ze skamieniałości różnych gatunków. Tak powstał na przykład Archeoraptor, który był po części skamieniałością ptaka, a po części nieptasiego dinozaura. Na szczęście w tym przypadku tak nie jest. Skamieniałość znajduje się na płycie skalnej, która pękła na kilka części. Części te jednak idealnie do siebie pasują, nie ma żadnych anomalii w szkielecie, typu na jednym kawałku skały jest kość, a na tym kawałku znajdującym się zaraz obok kość magicznie znika. Autentyczność okazu potwierdzono także dzięki tomografii komputerowej, która umożliwia stwierdzenie, czy poszczególne fragmenty skał do siebie pasują, nie tylko kształtem, ale i własnościami fizycznymi.
Dodatkowo w dwa tysiące dziewiętnastym roku opisano innego dinozaura blisko spokrewnionego z Yi qi, który miał taką samą budowę skrzydła. Nazwano go Ambopteryx, czyli oba skrzydła. To dlatego, że z jednej strony miał pióra, tak jak ptaki, choć były prymitywniejsze niż u ptaków, jednak miał także błonę lotną. Tak jak Yi qi, Ambopteryx został znaleziony w Chinach, ale w innym miejscu i w skałach innej formacji. Formacji Haifanju. Nie mam pojęcia, jak to się wymawia, więc macie tutaj napisane. Skamieniałość Ambopteryxa jest bardziej kompletna niż skamieniałość Yi qi. Znaleziono niemal kompletny szkielet tego dinozaura, a nie tylko przednią część ciała, jak miało to miejsce u Yi qi. Niestety także i u niego błona lotna była słabo zachowana. Dinozaur ten miał około trzydziestu dwóch centymetrów długości i prawdopodobnie był to osobnik dorosły lub prawie dorosły. Ogólną budową ciała był bardzo zbliżony do Yi qi, jednak wyróżniał się kilkoma cechami, jak na przykład proporcjami niektórych kości. U Ambopteryxa udało się określić jego dietę, która u wcześniej odkrytych Scansoriopterygidów była nieznana. To dzięki temu, że w obrębie brzucha Ambopteryxa znaleziono około dwudziestu kamieni, interpretowanych jako gastrolity, oraz fragmenty kości, czyli resztki pokarmu Ambopteryxa. Dzięki nim stwierdzono, że ten teropod był najprawdopodobniej wszystkożercą.